Był sobie raz rybak, który wyszedł, zarabiał głównie na rybach. No i kiedyś złowił pewną piękną syrenę, która miała na imię Sawa. No i później, tak jakby to powiedzieć, no ten, zakochał się rybak w niej i tak właśnie, połączyli swoje imiona.
I tak powstała Warszawa. Ochroną środowiska może zajmować się każdy.
Może się zajmować ekolog, ludzie.
Robimy apele, gazetki, ulotki, konkursy różne.
Oszczędzać wodę można na przykład, że jak się myje zęby, to żeby się woda nie lała, tylko żeby był kran zakręcony, a później jak się płuka buzię, to dopiero żeby odkręcić kran.
Żebyśmy brali szybki prysznic, a nie żebyśmy wlewali do wanny, a nie żebyśmy napełniali wodą całą wannę. Żeby tak myć naczynia, a nie że ciągle się woda leje z kranu.
Na przykład oszczędzam wodę, nie wyrzucam śmieci do rzeki.
Dbać o tą Wisłę, żeby nie wyrzucać do niej śmieci i żeby w końcu była czysta, bo ludzie strasznie zaśmiecają Wisłę.
Ja jak zauważę kogoś, który wrzuca, to powiem mu, żeby następnym razem nie wrzucał. Tak to się powinno robić.
I podniósł tego śmiecia, którego wrzucił do Wisły.
Właśnie.
Bo Wisła jest w Warszawie, a nasza szkoła też jest w Warszawie.
Poza tym jest najbardziej popularna z rzek.
To jest rzeka, ale to...
Która ma wiry.
Tak, i ta woda nie jest do kąpania.
Widać, dlaczego jest żółta.
Wisła płynie przez całą naszą Polskę i jest brudna.
Ja bym chciała napisać może takie hasło: nasza Wisła zawsze czysta.
Albo też może być, że Wisła jest naszym życiem.
I my bierzemy udział w konkursie, w którym to jest w którym konkursie, w którym wszystkie szkoły i różne placówki właśnie wybierają sobie rzekę i robią taką akcję.
Ja go sędziuję.
Ktoś to ogląda i zanieczyszcza Wisłę, to żeby przestał, albo chociaż jeśli mu się nie chce, żeby nie czyścił Wisły, jeśli mu się nie chce, ale żeby nie wrzucał chociaż śmieci do niej.
Bo to od tego zależy nasza przyszłość, bo jeżeli na przykład ktoś rzuci butelkę, to ona dopiero za ileś tam tysięcy lat się rozłoży i to ona tam będzie leżeć, leżeć, dopóki ktoś jej nie sprzątnie.
Wisła jest rzeką, która ma moc przyrodniczych właściwości, także jako skarb europejski. Również znajdują się tam wspaniałe obszary łęgowe, takich lasów, które dochodzą aż do brzegu wody, nawet w samej Warszawie, czyli w stolicy dużego europejskiego państwa mamy kawałki dzikiej, wspaniałej przyrody. Wisła przeżywała różne koleje, jeśli chodzi o stopień zanieczyszczenia, miała różne ciężkie czasy. Teraz jest znacznie lepiej. System oczyszczalni, system również dbania o rzekę się ogromnie w ciągu ostatnich 20 lat poprawił. Pierwsza polska kolonia fok właśnie u ujścia Wisły się jakoś stabilizuje, co jest takim też wielkim sukcesem i w ochronie Wisły, i w ochronie w ogóle fok i polskiego wybrzeża.
Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, wnet go pokochała, wnet go pokochała.
Pomyślałam sobie, że w tym roku warto spróbować z nową klasą, z czwartą E, przystąpić do kolejnego projektu Klubu Gaja, do ogólnopolskiej akcji Zaadoptuj rzekę. Jednomyślnie dzieci zdecydowały, że wybierzemy rzekę Wisłę. Oczywiście dzieci były bardzo zadowolone z tej misji. Na bieżąco czytamy prasę, przekazujemy informacje w szkole na temat działalności Klubu Gaja.
To już 26 lat, czyli w zupełnie innym systemie społeczno-politycznym. Gaja, wiadomo, Matka Ziemia, ta, która zrodziła wszystkich greckich bogów. Tu chciałem nawiązać do tej greckiej tradycji, czyli ekologii. A dawno temu jeszcze w podziemiu zbieraliśmy się w klubie osiedlowym, więc chciałem połączyć te dwie tradycje i stąd nazwa Klubu Gaja. Zaadoptuj rzekę, który w tym roku już ma 10. edycję. Jest to program edukacji ekologicznej. Chodzi o to, żeby ludzie, a w szczególności młodzi ludzie, ale nie tylko, samorządy, ci, którzy mieszkają nad rzekami, zwrócili się twarzą do rzeki. My jesteśmy zwykle odwróceni do rzeki tyłem, nie zauważamy, dopiero ją zauważamy wtedy, jak wyleje albo jak nam brak wody. A współżycie z przyrodą na co dzień to jest na przykład woda. Sami jesteśmy wodą, jesteśmy z wody. To są bardzo drobne zachowania, które możemy robić na co dzień, ale też zobaczenie, jak woda jest ważna dla naszego życia. A Polska w szczególności nie ma dużych zasobów wodnych. Jesteśmy przedostatnim krajem w Unii Europejskiej, gdzie zasoby wodne na jednego obywatela są bardzo małe. Chcemy o tym mówić ludziom, mówimy, zwróćcie się twarzą do rzeki, bo to jest dla nas dobre. Współpraca z Fundacją PKO Banku Polskiego po pierwsze pozwala nam dotrzeć do nowych ludzi. Jest bardzo istotne, żebyśmy się nie zamykali jako organizacja na ludziach, którzy są, no można powiedzieć, ekologiczni. My właśnie chcemy dotrzeć do ludzi, którzy nie są ekologiczni, którzy tego nie zauważają. To się otwierają zupełnie nowe przestrzenie. Ta współpraca dla nas jest bardzo istotna. No i oczywiście wsparcie finansowe, wsparcie merytoryczne, oby więcej.
Myślę, że to jest bardzo dobre uzupełnienie takiej edukacji szkolnej, bo po prostu żywa lekcja, w jaki sposób można zainteresować się rzeką, można się wybrać na spacer nad rzekę, porozmawiać o tym, co się w niej dzieje, jakie życie w niej się toczy, jak o nią dbać. Myślę, że to jest bardzo przydatne i często dla dzieci ciekawsze niż po prostu lektura podręcznika. I tutaj żadna zmiana prawa, żadna armia inspektorów ochrony środowiska nic nie pomoże, jeżeli ludzie sami nie będą o tym myśleć. Wisła jest już w takim stanie, że można do niej wejść, wykąpać się i wyjść i nie biec natychmiast do lekarza, żeby sprawdzić, czy coś ze mną jest nie tak. No myślę, że pokolenie wcześniej, czyli 20 parę lat temu, taki eksperyment byłby dużo bardziej ryzykowny. Wtedy po prostu bardzo wiele zakładów przemysłowych spuszczało wszystkie ścieki, ale także chemikalia bezpośrednio do rzeki. Dzisiaj to już jest niemożliwe. Fabryki mają specjalne filtry, Mamy bardzo rozwiniętą sieć kanalizacji w Polsce i dzięki temu między innymi stan rzek, w tym naszej najważniejszej rzeki, się poprawia.
Audycja powstała dzięki wsparciu Fundacji PKO Banku Polskiego. Dobro procentuje.